Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym ETS-ie z modów. Tak jak pisaliście w komentarzach, największy tam chyba wybór padł właśnie na Mercedesa, więc jest Mercedes MP4. Malowanie na nim jest standardowe z Mercedesa Actrosa. Trochę słabo je widać tutaj. O, z tej strony chyba będzie lepiej, bo mamy tak troszeczkę już się zaczęło nam akurat ściemniać, przepraszam najmocniej. Także prezentuje się ono mniej więcej tak, jeszcze będę na pewno to malowanie zmieniał. Jak widzicie, światła się pojawiły też na tej ciężarówce i też są zielone. No, nie mogłem sobie odpuścić, żeby one nie były zielone właśnie, więc są jak najbardziej zmienione. Nie wiem, czy uda mi się pokazać tutaj wam dokładnie opony, spróbuję to przybliżyć. Także widzicie, opon też mamy zmienione, to są Goodyeary. Na wszystkich kołach akurat są takie same, troszeczkę inne kołpaki są pozakładane na te koła. Tak to malowanie wygląda dokładniej z tyłu. Tu u góry mamy jakieś antenki do CB radia i też oczywiście zielone światło. W środku, jak widzicie, jest też nieodzowny LEDowy znaczek Mercedesa. Przejdźmy teraz do środka. Środek wygląda mniej więcej tak. Jest troszeczkę zmieniony, bo jest dodany zielony kolor połączony z czarnym i troszeczkę brązów. Te brązy mi nie do końca tutaj pasują, no ale niestety nie mogłem znaleźć absolutnie żadnego innego takiego odcieniu, żeby tego brązowego nie było widać, także musiało to zostać. Jak widzicie, GPS-y zostały takie same, jak mieliśmy wcześniej w DAF-ie. Co jeszcze? Doszło nam CB Radio na górze. Chociaż co prawda ono jest i tak nieużywane w żaden sposób, no ale jest przynajmniej wygląda. No nasza Grażynka dalej sobie siedzi, czyta. Tutaj możecie zobaczyć, że tego zielonego jest całkiem, całkiem sporo. No ja wybrałem akurat do swojej ciężarówki kolor zielony, wy możecie wybrać sobie dowolny inny. Na stronie, która będzie w opisie, macie na przykład kolor złoty, czy na przykład biały lub połączenie białego z czerwonym. Także macie tego całkiem, całkiem sporo. Co jeszcze się zmieniło? Tutaj dalej mamy zimę, co prawda zniknęła nam choinka, znowu pojawiła się woda, mamy nadal niestandardowe naczepy, jak widzicie mamy Burger Kinga, chociaż do Burger Kinga będziemy wieść teraz akurat kawior 14 ton, także nie wiem, czy to do końca pasuje akurat do tej restauracji, no ale cóż, no tak się trafiło i tak musi być, więc wieziemy sobie kawior. Trasa nie będzie zbyt długa, bo mamy tylko Białystok-Lublin, więc sobie wyjedziemy już powoli i możemy ruszać.
Znowu zapomniałem wrzucić kierunek, no ale nic, trudno, będę się starał o tym pamiętać, po prostu czasami jak się zagadam, to tak mi wychodzi. Jak widzicie, wcześniej w ekskluzywnej wersji tego właśnie Mercedesa macie drewno. Tutaj ewidentnie widać, że są to plastiki. No niestety nie udało mi się znaleźć nic takiego, co by imitowało drewno czy coś, żeby to troszeczkę inaczej wyglądało, ale też w połączeniu z zielonym kolorem. Bo teraz tutaj można nieco lepiej to zobaczyć, że ojej, troszeczkę nie tak jadę, że jest to jednak plastik, więc jest to średnio, ale obiecuję wam, że poszukam jeszcze jakiegoś moda, żeby to troszeczkę bardziej elegancko wyglądało. I cóż, no chyba tyle. No mam nadzieję, że uda mi się coś znaleźć, żeby te brązy zniknęły, bo nie do końca też to pasuje, jak jest właśnie ta zieleń, czerń i gdzieś tam w niektórych momentach przebija właśnie ten brązowy kolor. No ale cóż, no nie wszystko uda się zrobić idealnie. Chyba że wiecie co, zrobię taki eksperyment i troszeczkę cofnę sobie wersję ETS-a, wtedy zrobię z lepszym, ale nie chcę wam tego też utrudniać, bo jeśli jeździcie na singlu i chcielibyście sobie pomodować tą ciężarówkę, no to wiadomo, że chcielibyście to robić na jak najbardziej aktualnej wersji, także te wszystkie mody, co tutaj widzicie, są właśnie do obecnie obowiązującej, ojej, jakby to ująć, do obecnie obowiązującej wersji, także tutaj to w ten sposób działa. Fajny samochód nam tam wyjeżdżał, ale no mniejsza z tym. No, tu ładnie mamy przynajmniej drogę ładnie odśnieżoną. Mod na zimę nadal się nie zmienił, wszystko z nim działa w porządku. Nic tutaj złego się z tymi modami nie dzieje. Jak też na pewno zwróciliście uwagę, te podświetlenie jest troszeczkę lepsze, ale to też jest z moda. Ojej, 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 tu nam kolega trochę zwolnił, byśmy się mu wpakowali w naczepę. Na szczęście on już sobie skręcił, my sobie pojedziemy dalej prosto. Troszeczkę chyba jeszcze sobie poszukam innego moda, może na tą zimę, żeby było jeszcze więcej tego śniegu, żeby te zaspy były jeszcze większe gdzieś tam na poboczach. Ale nie wiem, jak to z tym właśnie nam wyjdzie.
Musimy zwolnić, bo mamy miasto, to postaramy się pojechać tak jak książka pisze, żeby nie łamać żadnych zasad ruchu drogowego. O, także spróbujmy z tej dwójki. O, tak wygląda właśnie to malowanie. Jest to standard takie, może inaczej. Nie jest to na pewno standardowe malowanie na Mercedesa, które jest dostępne w grze, tylko też pochodzi z moda, ale jest jako malowanie fabryczne, więc nie jest z tym źle, bo pokazuje nam no właśnie, ty, ej, nie wiem, widzieliście to na pewno, żuczek nas minął, fajnie. Taki troszeczkę inny samochód niż zazwyczaj nas mijają. O, coś nam muzykę przerwało. Aha, ale gra dalej, więc jest okej. Co więcej zmieniło się też tutaj w samochodzie, to też chyba z takich głównych zmian wszystko wam powiedziałem, co tutaj jest, jak to wygląda. No i jesteśmy, dojeżdżamy powoli do Lublina. No mówię, no będę musiał koniecznie, koniecznie poszukać jakiegoś takiego fajniejszego wnętrza, takiego naprawdę ekskluzywnego do Mercedesa. No niestety miałem jedno, ale nie jest kompatybilne z tą wersją, co bardzo, bardzo mnie boli, bo nie chcę wam utrudniać po prostu życia, żebyście musieli sobie uwsteczniać tą wersję, jeśli dany mod się wam spodoba czy coś i robić to tak jak powinniście, żeby to działało. No dlatego te brązy z tymi plastikami tak troszeczkę przyznam szczerze, że wyglądają średnio. Musimy się powlec za jakimś autobusem. Średnio, średnio lubię akurat z autobusami jeździć. O, odśnieżarka pojechała. O, znaczy pługopiaskarka chyba, tak to się dokładnie nazywa. Jak widzicie, rzeka też jest zamarznięta, więc w sumie fajnie. Także no, Mercedes z zewnątrz wygląda fajnie. Przynajmniej według mnie. No, tutaj też ten mod na opony macie, będzie na pewno w opisie tego, skąd możecie sobie tego moda właśnie pobrać. Tak samo na właśnie te samochody, które jeżdżą wszędzie, też macie ten mod tutaj. Z tej strony był pobrany. No, reszta akurat rzeczy jest w warsztacie, takie to, żeby się wszystko w kabinie świeciło, czy żeby było to wyraźniejsze, co tam się w niej świeci.
Jedno, co mnie boli w Mercedesie, bo zrobiłem już nim kilka tras, żeby się do niego przyzwyczaić troszeczkę, bo to wiecie, jak się zmienia te samochody, ciężarówki, to tak trzeba troszeczkę się czasem do nich przyzwyczaić. Okej, pojechał prosto. Ale wiecie co, w innej części Europy tego śniegu na drogach jest więcej, a w Polsce jakoś te drogi są dobrze odśnieżone. Najpewniej zima nie zaskoczyła w ogóle kierowców, więc to dlatego. A właśnie, jedna mała uwaga, co ostatnio udało mi się zauważyć, że właśnie na niestandardowych pojazdach, które poruszają się po drogach, musicie dość mocno uważać na samochody z wszelkiego rodzaju przyczepkami, wiecie? Po uderzeniu w taki samochód on się automatycznie zapada pod ziemię, więc na to musicie bardzo uważać. Wasz samochód co prawda się nie zapadnie, ale samochód NPC i owszem, i to będzie trwało aż do tego momentu, aż wyjdziecie i wrócicie do gry, bo on w tym miejscu zostaje i tworzy się dosyć, dosyć spory korek, który ciężko ominąć. No ja sam się boleśnie o tym przekonałem, więc nie polecam, naprawdę nie polecam uderzać w te samochody. Wszystkie inne działa to normalnie, że po uderzeniu one sobie odjeżdżają, a samochody z przyczepkami niestety nie, więc radzę na to uważać. Przynajmniej mi się tak zdarzyło, nie wiem, u was może tego nie być absolutnie. No niestety u mnie coś takiego właśnie wyszło, że coś takiego się zdarzyło. Więc mówię, na to postarajcie się bardzo uważać. Właśnie. Sporo osób też pisało o Volvo, więc postaram się jeszcze w tym tygodniu dodać odcinek, gdzie będzie też Volvo. Oczywiście FH16, tak jak wcześniej pytałem. Dodamy właśnie Volvo FH16 i zobaczymy, jak ono będzie wyglądało z modami. Tylko teraz będę musiał jeszcze raz przejrzeć sobie mody właśnie do FH16, które jeszcze działają, a które już nie działają. Bo mówię, no tu z Mercedesem mi się tak zdarzyło, że jedno bardzo fajne wnętrze, które chciałem dodać do właśnie tego Mercedesa, już nie jest kompatybilne z wersją, więc bardzo, bardzo szkoda. No ale cóż, postaram się poszukać innego fajnego i myślę, że też będzie wszystko ok. Przejazdy kolejowe trochę średnio.
Ale okej. Zresztą tych modów tutaj, co są z naczepami, czy z kołami, jak sobie zmieniacie, czy coś, to jest oczywiście wszystko ok. A ja znowu sobie gadam i znowu zapomniałem użyć kierunku. Także bardzo was za to przepraszam. Staram się o tym pamiętać, ale mówię, coś się zagadam, zamyślę się nad tym, co chcę wam jeszcze powiedzieć i po prostu zapomnę to wcisnąć. Ej, co tu nas minęło? Aha, okej. Jakaś osobówka nas minęła i sobie poleciała. O, właśnie, troszeczkę moglibyśmy te światła chyba przygasić. Chociaż może nie. Niech będzie tak jak jest. Także no mówię, no ETS, jeśli wam się nudzi już po pewnym czasie, no to właśnie warto zacząć się bawić modami w tej grze. Tu mamy fotoradar, to jest zwolnimy, żeby nas nie złapał. O, bo nie chcemy niestety płacić żadnych mandatów. I właśnie był. Nie udało mu się nas złapać, więc też jest fajnie. Niestety koszty rosną, a kredyty same się nie spłacą. <laughs> Chciał go minąć, się mu nie wyszło. Dobra, to my się nie damy mu chyba wepchnąć przed nas. Aha, no to się zrobi taki mini korek przez to, bo NPC, bo... Ale się, jak się wcisnął, co za mały lujek. Oczywiście co do kolorów tych światełek, które mi mrygają na ciężarówce, to tam jest tych kolorów kilka, bo jest również niebieski, jest zielony, jest czerwony i jak dobrze pamiętam, to chyba jest żółty, ale mogę się mylić. Dobra, wróćmy do kabiny, bo tutaj GPS-a nie widać. Natężenie ruchu troszeczkę nam wzrosło, a my już dojeżdżamy do celu naszej podróży. Jesteśmy w Lublinie, czyli znowu musimy troszeczkę zwolnić, aby nie płacić żadnych mandatów. I zostało nam już tylko wjechać na spedycję. Cóż, ludziska, no ja w tym momencie będę kończył. Tutaj zostało nam parę metrów do spedycji.
Okej, trochę wolniej, żeby nic nie uderzyć, bo troszeczkę tutaj natężenie ruchu nam wzrosło. Okej, tu musimy sobie zwolnić. No Grażyna tą kolejną książkę już czyta, tato się kobiecina naczyta biedna. O, trochę tego jest. Cóż, ludziska, tu mamy już spedycję, więc cóż, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie, za wytrwanie do końca. Ja sobie tu zaraz odstawię naczepę na spokojnie. I mówię, cóż, w następnym odcinku myślę, że będzie już można zobaczyć sobie właśnie Volvo, albo jeszcze spróbuję coś z tego Mercedesa wam pokazać, tak żeby to nie został taki pusty Mercedes, nas wszystko może minąć. Więc myślę, że on prezentuje się całkiem, całkiem spoko, chociaż mógłby zawsze lepiej i postaram się, żeby w kolejnym odcinku on wyglądał jeszcze ciekawiej, jeszcze coś w nim pozmieniać. A mówię, a do Volvo niebawem też wrócimy, także dzięki wielkie za oglądanie, ja wam życzę szerokości w grze i cóż, myślę, że widzimy się w jakiejś trasie na multi, także do usłyszenia.